Aj, karamba. No ty gnoju! No naprawdę, ludzie tacy istnieją jak ten gnój. Nie no, moi drodzy, ja nie mam siły do tej gry, naprawdę. Plac Greenway, moi drodzy, ja witam was bardzo serdecznie w grze Dead by Daylight. Tak, gramy sobie jako Survivor, moi drodzy, bo dawno...
Out there.
Jest doktorek, doktorek, widzę go. On biegnie tu stricte. E, dobra, moi drodzy, no to ja sobie odejdę trochę stąd, żeby no, kurde, no nie zabił mnie od razu, tak? Ponieważ no jakby mnie zabił od razu, no to to by była też do dupy sprawa, nie będę ukrywał. Widzę go, sprawdza coś w szafce. O mój Boże, no człowieku, to ci się udało, nie? Na doktora tak nie lubię grać, on jest taki trudny do ogrania, że szok. Aj karamba, no i kurde, no nie wiem, co mam teraz ze sobą zrobić tak naprawdę. Okej. Okej. Aj karamba, zapomniałem, że on nie można przeskakiwać, no i kurde, tak jak... Aj dupa. Przepowiednia się sprawdziła, znowu doktor i pierwszy wiszę, no nie wierzę w to, nie? Co te doktory mają w sobie, że ja muszę do nich tak chodzić ciągle? Aj karamba. A zwaliłem to w ogóle tą sprawą, że nie ukrywam, dałem dupę, ponieważ nie schowałem się w ogóle. No, moja wina, no nie będę ukrywał, no.
Hang around here too long.
No trudno, moi drodzy, no bywa i tak też, nie? Zobaczymy, czy w ogóle ktoś mnie uratuje. Widzę, że chyba tamten się skrada od pleców jak włamywacz na P, że tak powiem. Ale dobra, widzę, że faktycznie idziesz do mnie. Ale to jest taki, kurde, no trochę kamper widzę. Tunelarz zasrany. Co za frajer! Frajer zasrany, no. Tunelarz pieprzony. Nie no, taki, tacy ludzie to są takie gnidy, że szok. Powinniście wymrzeć od razu. Nienawidzę takich ludzi. Co za frajerzyna zasrana. Frajerzyna spod konina normalnie, nie? Moi, moi drodzy widzowie, dajcie znać, czy wy trafiliście kiedykolwiek na kogoś takiego. Nie będę ukrywał, jest to frajerskie zachowanie z jego strony. I naprawdę, chłop powinien się, brzydko powiem, walić.
Dobra, moi drodzy, no trudno, no. Są tacy gracze, no. Totalnie noby z dupy wzięci, nie? Trudno, moi drodzy, no. Ja się wyleczę, mam to gdzieś. I po prostu, no, nie będę ukrywał, no będzie trudniej, no, trudniejszy. Trochę gorszy odcineczek do oglądania, ponieważ no będę się ciągle skradał praktycznie teraz. Przynajmniej się postaram. Dobra, mam nadzieję, że oni gdzieś daleko się tam bawią. Aj, karamba. No trudno, no bywa, no. W razie czego wejdę do jakiejś szafki i koniec. Mam nadzieję, że faktycznie daleko gdzieś jest. A nie, że zaraz tu przyjdzie i dostanę hita. Dobra, jest daleko nawet. Ale dobra, widzę, że dwa, trzy geny naraz są robione.
Nice work.
Więc spoko nawet. I miejmy nadzieję, że nie ma barbecue and chili. No to by naprawdę już była katastrofa dla mnie. <clears throat> W razie czego tu dwie palety są, no ale te palety mi dużo dają. Gdzie on jest? Bo nagle widziałem, że ten gościu z tamtego generatora odszedł. I co było tego powodem? Okej. Okej, on się goli z jakąś e, Phil. No dobra. To ja dalej będę robił tego generatora i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No bo to jest głupie, naprawdę mnie takie rzeczy wkurzają, że wisisz i gościu cię tuneluje od razu. Jeszcze pod koniec gry spoko, kiedy faktycznie czterech ci ucieka, jeden jest ranny, właśnie zszedł z haka i...
Oh, we're gonna love.
I no, sami wiecie. Ale na początku gry frajerstwo, no. W sumie trzy generatory zostały. Kurde, nie mam pojęcia totalnie, gdzie on może być. Chyba go widziałem tam. No nie no, no ja, to, ja popadam w jakąś histerię już po prostu chyba.
Dobra, to wiesz co, ty sobie rób to, otwieraj. A ja sobie przejdę gdzieś tutaj, dopóki nie otworzysz tej bramy.
Memorable, shall we?
Wiedziałem, że on tu przyjdzie, ja to wiedziałem, widzicie, moi drodzy? O kurde. Narażony. Nie fajnie. O nie, on ma Noeda! Ja dupia. Gdzie on będzie miał teraz tego Noeda? Ajajajajaj. O, w tamtym kierunku biegnie. To ten Noed gdzieś tutaj by musiał być w takim razie. Albo nie? On nie uratuje go, no. Ajajajajaj. Gdzie jest kolejna brama i po prostu uciekniemy bramą drogą i tyle. No nie, no i co ja mam w tej sytuacji zrobić teraz, moi drodzy? Ja mam się wywalić jak idiota teraz? No chyba nie bardzo. Zrobię tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Okej, no tego chwila, no nie uratuję za bardzo. Nie ma jak. Kurde, mam nadzieję, że mnie nie widział. Ajajaj. No kurde, no i co ja mam biedny zrobić teraz? No jest tu. O, w mordę, no i skopałem sobie chyba sprawę. No w dupę, no nie! Frajer zasrany! Aj, w dupę kopane, no. A mogłem uciec, po prostu ich zostawić wszystkich. Ja w dupę z tym wszystkim. Aj, karamba. No ty gnoju!
Jaki frajer. No naprawdę ludzie tacy istnieją jak ten gnój. Nie no, moi drodzy, ja nie mam siły do tej gry, naprawdę. To jest... To jest patologia już po prostu w tej grze, naprawdę. Dwóch frajerów, jeden w teamie... Nie, nie, dobra, moi drodzy, kończymy ten odcineczek. Na razie.